Witam serdecznie wszystkich fanów wszechstylowej walki wręcz. Po 2 tygodniach UFC wraca z galą Fight Night w UFC Apex. W walce wieczoru pojedynek w kategorii półśredniej pomiędzy Gilbertem Burnsem a Seanem Bradym. Jest też walka kobiet w kategorii muszej, Jessica Andrade z Natalie Silvą. Do tego kilka innych ciekawie zapowiadających się pojedynków. Jak na tę galę w Apex myślę, że jest to całkiem solidna rozpiska. Przejdę do omówienia tych starć. W kategorii piórkowej zmierzą się Zygimantas Ramaska z Nathanem Fletcherem. Ta walka miała odbyć się na ostatniej gali. Są to zawodnicy z programu The Ultimate Fighter, którzy mieli dostać wtedy okazję. Jednak z powodu kłopotów medycznych po stronie Anglika ta walka została przeniesiona na tę galę. Zdania tutaj nie zmieniam i pozostaję przy typie na wygraną Nathana Fletchera przez poddanie. W kategorii średniej Andre Petroski zmierzy się z Dylanem Budką. Petroski bardzo dobry grappler z mocnym jiu-jitsu, Budka natomiast przede wszystkim zapaśnik. Petroski z dużo większym doświadczeniem w UFC, to będzie już dla niego 9. walka w oktagonie, 6 wygrał, 2 przegrał. Występował też w 29. sezonie programu The Ultimate Fighter, gdzie przegrał w półfinale z późniejszym zwycięzcą Brianem Battlem. Budka natomiast występował w organizacji LFA, gdzie nie udało mu się zdobyć pasa mistrzowskiego. Przegrał niejednogłośnie z Azamatem Bekoewem w starciu o zwakowany pas, ale wygrał później jeszcze jedną walkę i w programie Contender pokonał przez decyzję Chada Hanekoma, co pozwoliło mu na debiut w UFC, gdzie przegrał po ciosach w drugiej rundzie z Brazylijczykiem Cesarem Almeidą. Budka to jest dobry zapaśnik, silny, z dobrą kondycją też. W stójce próbuje kopnięć. Nie jest to jednak jego najmocniejsza płaszczyzna, ale tak samo jest u Petroskiego, chociaż Petroski potrafi mocno uderzyć pięściami, ale w wielu starciach też zawodziła go jego odporność na ciosy i przegrywał przez nokauty. Pokazywał jednak już w UFC, że jego grappling stoi na wysokim poziomie, pokonywał kilku doświadczonych zawodników. Przeszedł test Geralda Meerschaerta. Myślę, że Dylan Budka nie jest trudniejszym przeciwnikiem od tych, z którymi już mierzył się w UFC Petroski. Uważam, że jest on w stanie pokonać Budkę w płaszczyźnie parterowej. Postawia na wygraną Andre Petroskiego przez poddanie. W kategorii słomkowej kobiet zmierzą się Jacqueline Amorim z Vanessą Demopoulos. Pojedynek dwóch zawodniczek specjalizujących się w jiu-jitsu. No z tym, że Brazylijka z dużo większymi dokonaniami, jeśli chodzi o turnieje grapplingowe. Wygląda Amorim na grapplerkę wyższego kalibru od Demopoulos. W stójce obie nie prezentują się najlepiej, chociaż Amorim ma zdecydowanie mocniejsze uderzenie, a Demopoulos zadaje tych ciosów więcej, potrafi przytłoczyć aktywnością przeciwniczkę. Sporo jednak dłuższy zasięg ramion Amorim może jej tutaj utrudniać tę walkę w stójce.
Amorim miała nieudany debiut w UFC, kiedy przegrała przez decyzję z Sam Hughes. No wtedy to wynikała ta porażka też z niewielkiego doświadczenia. Za dużo sił Amorim zużyła w pierwszej rundzie, próbując zakończyć walkę tak jak swoje poprzednie, które wygrywała w pierwszych rundach. I w efekcie Amerykanka przejęła kontrolę w kolejnych rundach, gdzie już brakowało sił Brazylijce. Widać, Amorim wyciągnęła wnioski z tej porażki i w kolejnej walce pokonała Meksykankę Montserrat Conejo Ruiz uderzeniami w parterze już w trzeciej rundzie. A w ostatniej walce szybko poddała w pierwszej rundzie balachą Cory McKenna, która w programie Contender pokonała przez decyzję Vanessę Demopoulos. Amerykanka greckiego pochodzenia ma zdecydowanie więcej doświadczenia w UFC, też tego czasu spędzonego w klatce. Na ten moment jednak nie wydaje mi się, żeby to miało duże znaczenie. Myślę, żeby wygrać w tym pojedynku Demopoulos musi bardzo skutecznie radzić sobie w walce w stójce. Nie sądzę, żeby była ona w stanie sprowadzić Brazylijkę, która w moim odczuciu ma też lepsze zapasy. Także nie powinna zająć pozycji w górze, jeżeli już to będzie to w drugą stronę i zostanie ona posadzona na plecach. No, więcej argumentów w tym starciu po stronie Amorim. Demopoulos nigdy nie przegrała przed czasem, więc może w tym pojedynku również się wybronić, no ale niekoniecznie. Nie spodziewam się też kłopotów kondycyjnych Amorim. Postawię na wygraną Brazylijki przez decyzję sędziowską. W kategorii piórkowej Gabriel Santos zmierzy się z Yizhą. Dla doświadczonego zawodnika z Chin będzie to debiut w UFC. Próbował on dostać się do organizacji wcześniej przez turniej Road to UFC, jednak w finale tego turnieju przegrał przez niejednogłośną decyzję z Koreańczykiem Yong Jongiem Lee. No właściwie można powiedzieć, że to był jego debiut w UFC, bo ta gala odbyła się na gali Fight Night. No ale po tej porażce wrócił on do walk w Road to UFC, wygrał 3 walki i teraz ponownie wystąpi w oktagonie. Zmierzy się z Brazylijczykiem Gabrielem Santosem, który już zanotował 2 występy w UFC, obie te walki przegrał. No jednak w mojej opinii ma on umiejętności, żeby radzić sobie lepiej w oktagonie. Przegrał w debiucie przez niejednogłośną decyzję z Leronem Murphym, który do tej pory jest niepokonany i wszedł już do rankingu kategorii piórkowej. W ostatniej walce w czerwcu zeszłego roku zatrzymał go David Onama, który jest zawodnikiem silnym fizycznie jak na tę kategorię, dobrze sobie radzi zapaśniczo zarówno defensywnie, jak i ofensywnie i bronił się przed akcjami grapplingowymi Brazylijczyka lepiej niż Murphy. Do tego Onama dysponuje silnym uderzeniem w stójce, no i uderzeniem właśnie podbródkowym znokautował Brazylijczyka w drugiej rundzie. No takiej siły i jakości w walce w płaszczyźnie stójkowej myślę, że nie ma Chińczyk, który jest przede wszystkim specjalistą parterowym, aż 14 poddań na jego koncie. No i w swoich walkach zawsze dąży do sprowadzenia przeciwnika do parteru. Myślę, że może mieć on kłopot ten swój styl walki wdrożyć w starciu z Brazylijczykiem.
bo Santos też bardzo dobrze sobie radzi w tego typu pojedynku. No i nie sądzę, żeby też Yizha był w stanie zaskoczyć go próbą poddania w parterze. Postawię na to, że Santos będzie górą w tej walce na chwyty i mój typ na wygraną Gabriela Santosa przez decyzję sędziowską. W kategorii muszej zmierzą się Andre Lima z Felipe dos Santosem. Pojedynek dwóch młodych, utalentowanych brazylijskich strikerów. Lima z doświadczeniem w kickboxingu i Muay Thai dostał się do UFC przez program Contender, gdzie pokonał przez decyzję Ricksona Zenidima. W debiucie w UFC wygrana z młodszym od niego, również wtedy niepokonanym Brazylijczykiem Igorem Severino, który został zdyskwalifikowany za ugryzienie w ramię Limy. To było w drugiej rundzie pojedynku, który był do tego czasu dosyć wyrównany, chociaż zdawało się, że Lima zyskiwał przewagę. Ostatnia walka Limy na początku czerwca tego roku, wygrana przez niejednogłośną decyzję z Mitchem Raposo, który wszedł na ostatnią chwilę, bo wypadło wcześniej dwóch przeciwników Limy, no a Brazylijczyk sam nie zrobił wagi do tego pojedynku, co też mogło mu pomagać utrzymywać walkę w stójce z Amerykaninem, gdzie wypunktował go, chociaż nie aż tak wyraźnie, jak można się było spodziewać. Za to Felipe dos Santos w UFC również ma za sobą już dwa pojedynki. W debiucie przegrał przez decyzję z Manelem Kape, ale pokazał się z bardzo dobrej strony. Trenuje w klubie Shootbox Diego Lima. No i widać, że te kombinacje stójkowe stoją u niego na dobrym poziomie. Ma on na koncie 3 wygrane przez poddania w karierze, ale przede wszystkim stara się utrzymywać walkę w stójce. Ostatni pojedynek wygrany niejednogłośnie przez decyzję z Wiktorem Altamirano. Trudna walka z Meksykaninem na gali w Meksyku, który to Altamirano ma też bardzo dobrą kondycję i nieustannie próbuje obalać przeciwników, co po części udawało się również w starciu z Dos Santosem. Jednak na nogach przewaga była po stronie Brazylijczyka i dlatego sędziowie punktowali na jego korzyść. Tutaj w walce z Limą ze względu na specyfikę obu zawodników myślę, że jednak więcej będzie tej stójki niż parteru. No chociaż nie można wykluczyć, że jeżeli któryś z nich poczuje się w tej walce w zwarciu mocniejszy od rywala, no to przejdzie do tego i spróbuje wykorzystać taką przewagę. Jeżeli ktoś ma taką mieć, to myślę, że raczej Dos Santos, a on do tej pory w UFC unikał parteru, więc no mam wrażenie, że jednak, że to będzie walka w stójce. Ma on dłuższy zasięg od Limy, ale za to Lima mam wrażenie, że ma lepszą defensywę strikerską i nie zdziwię się, jeżeli będzie celniejszy i z tych wymian wyjdzie zwycięsko. Możliwe, że to jego większe doświadczenie kickbokserskie da mu w tym pojedynku przewagę i postawię w tej walce na wygraną Andre Limy przez decyzję sędziowską.
W kategorii piórkowej Isaac Dulgarian zmierzy się z Brandonem Marotte. Dulgarian bardzo mocny zapaśniczo i też solidny w parterze, też z dużą siłą ciosów. Wszystkie swoje wygrane notował w pierwszych rundach. W debiucie w UFC w bardzo dobrym stylu rozbił ciosami w parterze pod koniec pierwszej rundy Francisa Marshalla. W ostatniej walce natomiast w marcu tego roku doznał pierwszej w karierze porażki, przegrał niejednogłośnie przez decyzję z Christianem Rodriguezem, który był w stanie wykorzystać to małe doświadczenie Dulgariana. Przetrwał pierwszą rundę, w której był w poważnych opałach i kolejne dwie był w stanie zaznaczyć on na swoją korzyść, mając zmęczonego przeciwnika. A tym samym Dulgarian stał się kolejnym niepokonanym zawodnikiem, któremu Rodriguez zabrał zero z bilansu. Wciąż jednak Dulgarian jest bardzo perspektywicznym i niebezpiecznym zawodnikiem. No a Brandon Marotte myślę, że będzie miał duży kłopot przeciwstawić się jego zapasom. Sam jest przede wszystkim strikerem, 5 walk wygrywał przez uderzenia. W ostatniej walce debiut kategorię wyżej w lekkiej z Terencem McKinneyem, który rozbił go ciosami w 20 sekund. Dulgarian oprócz zapasów ma też dosyć przyzwoite Muay Thai. No nie wydaje mi się, żeby Brandon Marotte był w stanie mu specjalnie zagrozić. Myślę, że szybko wyląduje on na plecach i postawię w tej walce na wygraną Isaaca Dulgariana przez nokaut techniczny. W kategorii lekkiej Rong Zhu zmierzy się z Chrisem Padillą. Chińczyk wraca do UFC po tym, jak wypadł z organizacji, notując dwie porażki w trzech występach. Wygrywał w UFC tylko z Brandonem Jenkinsem, którego rozbił ciosami w trzeciej rundzie. Przegrywał natomiast przez decyzję w debiucie z Rodrigo Vargasem i został poddany przez Ignacio Bahamondesa. Od tego czasu minęło 2,5 roku. Wygrał 4 walki, jedną w UAE Warriors nokautując Felipe Maye i 3 w turnieju Road to UFC, gdzie pokonał dwóch Koreańczyków, jednego nokautował Sung Chana Honga i wygrał przez decyzję z Sangu Kimem i w ostatniej walce poddał w trzeciej rundzie japońskiego zapaśnika Shina Haraguchiego. Znany Rongzhu przede wszystkim jako groźny striker, dużo tych wygranych przez nokauty, 14 na koncie. No chociaż większość z nich na tych galach w Chinach przed dołączeniem po raz pierwszy do UFC. No niemniej ma to mocne uderzenie. Też dosyć dobrze radzi sobie przekrojowo w walce, również w płaszczyźnie parterowej, chociaż z reguły stara się tego parteru unikać. Widać, że poprawił swoją obronę przed obaleniami. W tym starciu z mistrzem Japonii w zapasach obronił większość prób obaleń. Teraz w powrocie do UFC zmierzy się z Amerykaninem Chrisem Padillą, który zadebiutował w oktagonie w ostatnim występie. Poddał on w pierwszej rundzie duszeniem zza pleców Peruwiańczyka Jamesa Llontopa. No i zdecydowanie Padilla ma przekrojowy styl, 7 wygranych po ciosach i również 5 przez poddania w jego bilansie.
Solidne zwycięstwa na tej lokalnej scenie w Stanach Zjednoczonych. On bardzo dobrze zaprezentował się w tym debiucie, gdzie mierzył się z groźnym strikerem. Ma też serię 4 zwycięstw z rzędu, gdzie pokonywał rywali przed czasem. Podoba mi się ta jego determinacja do zakończenia walki przed decyzją. Odnoszę wrażenie, że ta presja wywierana przez Padillę może być trudniejsza do wytrzymania niż ataki japońskiego zapaśnika. Nie będzie miał też Chińczyk tutaj przewagi warunków fizycznych, jak w ostatnim starciu. Patrząc na jego historię pojedynków, ma on większe kłopoty z zawodnikami właśnie mniej więcej jego gabarytów lub z większymi. Postawię w tym pojedynku na wygraną Chrisa Padilli przez poddanie. W kategorii lekkiej zmierzą się Trevor Peek z Yanalem Ashmouzem. Dwóch zawodników o dosyć podobnym profilu, mocno uderzający w stójce, lubiący iść na chaotyczne wymiany ciosów, szczególnie Peek. Obaj też dosyć trudni do utrzymania w parterze, z solidną obroną przed obaleniami. Sami też potrafią pójść po sprowadzenie, też zawodnicy dążący do zakończenia walki przed czasem, lubiący wywierać presję. Dlatego dosyć ciekawe może być, który z nich będzie tę presję wywierał więcej. Peek ma na koncie więcej walk w UFC, 4 stoczył, 2 wygrał, 2 przegrał. Przegrywał przez decyzję z Chepe Mariscalem i w ostatniej walce z Charlie Campbellem. Pokonywał Erika Gonzalesa po ciosach i Mohamada Jaje przez decyzję. Izraelczyk natomiast znokautował w debiucie w nieco ponad minutę Sama Pattersona i przegrał kolejną walkę z Chrisem Duncanem trochę ponad rok temu na gali w Londynie. Zdaje się, że tam doznał złamania w ręce po blokowaniu kopnięcia. Albo to było w pierwszej, albo na początku drugiej rundy. Ale i tak dotrwał do decyzji, więc tutaj serca do walki zawodnikowi nie można odmówić. Podobnie waleczny jest też Amerykanin, więc myślę, że może być to dobra walka do oglądania. Mam wrażenie, że tym wywierającym presję jednak może być w większości czasu Peek, a Ashmouz będzie więcej polował na kontrę. Mam też wrażenie, że Izraelczyk może być pierwszym, który zdecyduje się na zejście po nogi, co potrafi dobrze wykonać w tempo. Myślę, że może być to dosyć wyrównane starcie. Ja postawię na wygraną Yanala Ashmouza przez decyzję sędziowską. W kategorii muszej zmierzą się Matt Schnell z Codym Durdenem. Jest to walka zmieniona na ostatnią chwilę. Wchodzi na zastępstwo Durden za Alessandro Costę, który wypadł z tego pojedynku. Obaj Schnell i Durden są obecnie po dwóch porażkach.
Schnell większe doświadczenie walk z czołówką dywizji. Jego dwie ostatnie porażki z wysoko klasyfikowanymi zawodnikami przegrywał on przez nokaut z Mateusem Nicolau i został również znokautowany przez Steve'a Ercega. Pokonywali go też Brandon Royval i Alexandre Pantoja, obecny mistrz. No, także walczył z tą czołówką, ale no, z wszystkimi tymi zawodnikami przegrywał. Ma Schnell też groźne uderzenia, potrafi mocno trafić i zamroczyć rywala, ale z drugiej strony jego defensywa jest pełna luk i stąd te 5 porażek przez nokauty. Dosyć często zdarzało mu się łapać na kontry, kiedy wydawało się, że ma rywala już na widelcu. I nawet jego ostatnia wygrana z Su Mudaerjim 2 lata temu, no to była walka, która równie dobrze mogła zakończyć się nokautem na stronę Chińczyka. Ostatecznie jednak Schnell poddał go w parterze. No i w parterze ma on umiejętności, potrafi dobrze dusić przeciwników. 9 poddań na jego koncie, duszenia trójkątne i też gilotyną są w jego wykonaniu dobre. Natomiast nie zawsze jest w stanie te techniki dobrze wykończyć i myślę, że nie będzie to łatwe w starciu z silnym, no, mocnym zapaśnikiem Codym Durdenem, który potrafi wyślizgnąć się z takiej techniki, chociaż zdarzało mu się wpaść zbyt głęboko w takie duszenie. Poddawali go Jimmy Flick, Muhammad Mokaev czy w przedostatniej walce Tagir Ulanbekow. W ostatnim pojedynku przegrał też przez nokaut z Bruno Silvą. Wygrał jednak kilka pojedynków przez decyzję w UFC, pokazując konsekwentnie swoje zapasy. Myślę, że stać go na przytłoczenie i umęczenie Schnella w ten sposób. Potrafi również zranić rywala swoimi uderzeniami. No jednak mam wrażenie, że w walce z Schnellem może być on w opałach zarówno w stójce, jak i w parterze. Szarża Schnella może być skuteczna i zakończyć ten pojedynek przed czasem. Jednak jeżeli taki moment w walce Durden przetrwa, to jego szanse bardzo wzrosną na wygraną. Postawię jednak na to, że umiejętności parterowe przyniosą wygraną Mattowi Schnellowi i mój typ na wygraną Matta Schnella przez poddanie. W kategorii piórkowej zmierzą się Kyle Nelson ze Steve'em Garcią. Jest to pojedynek dwóch zawodników, którzy mieli trochę problemów na starcie swoich karier w UFC, ale bardzo się rozwinęli i obecnie mają na koncie serię zwycięstw. Amerykanin Garcia, zdaje się, znalazł wreszcie najlepszą dla siebie kategorię wagową. Przed dołączeniem do UFC zdarzało mu się walczyć nawet w kategorii koguciej. Pierwsze trzy walki w UFC stoczył w kategorii lekkiej, z których wygrał tylko jedną z Charlim Ontiverosem. No i przegrał brutalnie przez nokaut z Chińczykiem Haisarem Maheshate.
No ale potem przeszedł do kategorii piórkowej i teraz ma na koncie 4 wygrane z rzędu, wszystkie zakończył ciosami z Chase'em Hooperem, Shailanem Nurdanbieke, Melquizaelem Costą i w ostatniej walce z Song Woo Choiem. Jest Garcia zawodnikiem dosyć przekrojowym, choć po jego bilansie tego nie widać, bo nie ma żadnej wygranej przez poddanie na koncie, ale jest zorientowany w jiu-jitsu, ma bardzo solidne zapasy, bardzo dobrą też tą obronę przed obaleniami. Problemem bywa jego defensywa, która czasem szwankuje, przyjmuje on nieraz mocne ciosy, ale sam stwarza też bardzo duże zagrożenie. No nie bez powodu ma na koncie 13 zwycięstw przez KO TKO. Jego ciosy robią duże wrażenie na rywalach. No ale tutaj może w tej walce być może będzie miał kłopoty. Jego rywalem dobry kickboxer, Kanadyjczyk Kyle Nelson, no, który również zaczynał w UFC od kategorii lekkiej, ale to tylko jedna walka na debiut z Diego Ferreirą. Wszedł wtedy na zastępstwo i został rozbity ciosami przez Brazylijczyka w drugiej rundzie. Jego drugą porażką przez nokaut była porażka z Billim Quarantillo. No słabo miał passę w UFC w pierwszych 5 walkach, wygrał tylko raz, nokautując w pierwszej rundzie Polo Reyesa. No ale te 2 lata temu od walki przegranej z Jayem Herbertem przez decyzję po bliskim pojedynku zdaje się, że coś się zmieniło w podejściu Kanadyjczyka. Kolejną walkę zremisował z Koreańczykiem Do Ho Choiem, a ostatnie 3 już wygrywał, pewnie punktując na pełnym dystansie Blake'a Bildera, Fernando Padilla i rozbijając ciosami w pierwszej rundzie Billa Algeo. No bardzo poprawiła się defensywa Kanadyjczyka, niezwykle trudno go sprowadzić do parteru. Potrafi utrzymywać dogodny dla siebie dystans, przepuszczać ciosy rywali albo dobrze je parować, blokować. No, wygląda na to, że naprawdę potrafi konsekwentnie teraz punktować rywali w stójce, kontrować ze spokojem. No i ten styl walki mam wrażenie, że może być kłopotliwy dla Steve'a Garcia, który dosyć często szuka trochę tego chaosu, żeby trafić swoimi mocnymi uderzeniami. No i ci rywale, których w ostatnim czasie nokautował, to byli zawodnicy prezentujący ofensywny styl, atakujący. No a Kanadyjczyk ze swoją defensywną, bardziej reaktywną stójką mam wrażenie, że może wykorzystać luki w obronie Amerykanina i postawię w tej walce na wygraną Kyle'a Nelsona przez decyzję sędziowską. W kategorii muszej kobiet zmierzą się Jessica Andrade z Natalie Silvą. Pojedynek dwóch Brazylijek. Oczywiście Andrade dużo bardziej doświadczona w UFC.
Była mistrzyni w kategorii słomkowej i też pretendentka do tytułu w kategorii muszej. 17 zwycięstw i 10 porażek na jej koncie w UFC. Przerwała serię trzech porażek z rzędu i wygrała dwie ostatnie walki. Także po porażkach z Erin Blanchfield, Xiaonan Yan i Tatianą Suarez, wszystkie trzy porażki były przed czasem. Wygrała przez nokaut w drugiej rundzie z Mackenzie Dern i wygrała na punkty niejednogłośnie z Mariną Rodriguez. Znana oczywiście Andrade z mocnego uderzenia, siły fizycznej, agresywnego stylu walki. W walce ostatniej z Mariną Rodriguez dobrze funkcjonowały jej zejścia do parteru, obalenia i kontrola w pozycji z góry, co Andrade nie zawsze wykorzystuje, bo jiu-jitsu nie jest jej najmocniejszą stroną i mierzyła się z wieloma specjalistkami jiu-jitsu, wtedy starała się walki utrzymywać w stójce. Teraz zmierzy się z Natalie Silvą, zawodniczką do tej pory niepokonaną w UFC, 5 zwycięstw na jej koncie w oktagonie. Dostawała się do organizacji jako mistrzyni brazylijskiej organizacji Jungle Fight. I zanim dołączyła do UFC, też mierzyła się z kilkoma solidnymi przeciwniczkami właśnie na galach w Brazylii. Ma porażkę z Mariną Rodriguez przez decyzję po bliskiej walce w 2017 roku. W UFC debiutowała dopiero 2 lata temu, w czerwcu. Pokonała przez decyzję dosyć pewnie, punktując Jasmine Jasudavicius. Później dwie efektowne wygrane przez nokaut z Terezą Bledą i Victorią Leonardo i ostatnie dwie walki wygrane na punkty z Andreą Lee i Viviane Araujo. Bardzo dobrze sobie radzi Natalie Silva walcząc w stójce. Widać jej bardzo dobre podstawy wyciągnięte z taekwondo. No to ma groźne kopnięcia w arsenale, ale też ciosy pięściami są w jej wykonaniu dobre. Dobra też jest jej w wykonaniu defensywa strikerska, nie jest zawodniczką łatwą do trafienia. Obie też z Andrade zadają uderzenia z dużą częstotliwością, są aktywnymi zawodniczkami, więc myślę, że będzie to walka pełna akcji. Ma też w swoim zanadrzu jiu-jitsu Natalie Silva, 7 poddań na jej koncie, ale w UFC jeszcze tych akcji parterowych w jej wykonaniu za dużo nie widzieliśmy. No i nie spodziewam się w jej wykonaniu ataku z prowadzeniem. Jeżeli już, to bardziej ze strony Andrasza, z pleców. No nie jestem przekonany, czy Silva będzie w stanie coś zrobić. Dwa razy była sprowadzona do parteru w dotychczasowych swoich występach w UFC, zarówno z Terezą Bledą, jak i z Viviane Araujo miała kłopoty wstać do stójki.
No ale wszystkie pozostałe próby obaleń wybroniła, więc wysoki ten współczynnik. No ale jeżeli Jessica Andrade zaproponuje w tej walce strategię podobną jak na pojedynek z Mariną Rodriguez, no to może ona młodszej Brazylijce ten współczynnik obrony obaleń jeszcze popsuć. No z drugiej strony jest to pojedynek w kategorii muszej, a nie słomkowej jak z Rodriguez, więc może Silva będzie miała trochę więcej siły, żeby obronić te obalenia. W stójce myślę, że Silva będzie zawodniczką celniejszą, no ale nie można lekceważyć atutu siły Andrade. No myślę, że może być to bardzo wyrównane starcie, podobnie jak walka Andrade z Rodriguez i postawię tutaj na wygraną Natalii Silvy przez decyzję sędziowską. W walce wieczoru gali pojedynek w kategorii półśredniej pomiędzy Gilbertem Burnsem a Seanem Bradym. Zawodnicy top 10 tej kategorii wagowej. Burns były pretendent do pasa mistrzowskiego, bardzo doświadczony zawodnik. Już ponad 20 walk na jego koncie w UFC, z których 15 wygrał i 7 przegrał. Fantastyczny specjalista od brazylijskiego jiu-jitsu. Przed rozpoczęciem kariery MMA kilkukrotny medalista i zwycięzca również Mistrzostw Świata w jiu-jitsu i również medalista zawodów ADCC. 9 poddań na jego koncie w MMA, ale potrafi również nokautować rywali, ale sam też trzykrotnie przegrywał przez nokaut, w tym w walce mistrzowskiej z Kamaru Usmanem i w ostatnim swoim starciu z Jackiem Della Maddaleną, co było jego drugą porażką z rzędu po przegranej przez decyzję z obecnym mistrzem Belalem Muhammadem. Naprzeciwko Burnsa teraz staje Amerykanin Sean Brady, również wysokiej klasy grappler. Ma na swoim koncie zwycięstwa w pojedynkach grapplingowych z bardzo utytułowanymi zawodnikami jak Craig Jones czy Ben Saunders. Skupia się jednak na swojej karierze MMA. Jego bilans 16 zwycięstw, tylko jedna porażka w UFC. No właśnie z obecnym mistrzem Belalem Muhammadem, z którym walczył jeszcze przed Burnsem w 2022 roku. No i nie wytrzymał on presji Muhammada, który rozbił go uderzeniami. No to był nokaut techniczny na stojąco. Tak, zbyt dużo uderzeń Muhammada bez odpowiedzi pod siatką. No, kłopotliwe dla Brady'ego było to, że nie był on w stanie sprowadzić Muhammada do parteru. Z Burnsem ma na to większe szanse, bo zapaśniczo Brazylijczyk nie jest tak mocny. No a w ostatniej walce z Kelvinem Gastelumem Brady pokazywał, że ma bardzo mocną kontrolę w pozycji z góry. Burns zdecydowanie jest dużo groźniejszy z pleców, ale jeżeli Brady nie da się złapać żadną pułapkę, no to powinna być to pozycja bardziej korzystna dla niego.
i powinna być to dla niego droga do zwycięstwa. No chyba że dobrze będzie mu szło w stójce, czego nie można wykluczyć, chociaż myślę, że Burns jest tam groźniejszy. Wiek i długość kariery też już może tutaj robić znaczenie. Dużo ciężkich walk stoczył Brazylijczyk, które mogły odbić się na jego zdrowiu i nawet w wywiadach już poruszał kwestię zakończenia kariery. Pozostaje jeszcze kwestia 5 rund, bo na takim dystansie Brady jeszcze nie walczył, co może stanowić dla niego kłopot. Postawię jednak na to, że wygra Sean Brady tę walkę decyzją sędziowską. To by było na tyle. Gala UFC Fight Night Burns vs. Brady w UFC Apex w Las Vegas w nocy z soboty na niedzielę z 7 na 8 września. Karta wstępna rozpoczyna się o godzinie 22. Transmisja w UFC Fight Pass. Karta główna od godziny 1 w nocy. Transmisja w kanałach sportowych Polsatu. Jak zwykle zapraszam do oglądania, kibicowania. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej gali, jakie macie typy i co sądzicie o moich. Jeżeli materiał wideo Wam się podobał, polubcie go. Przypominam o subskrypcji kanału. Ja się już żegnam. Do usłyszenia.